Jest bonus, dobra. Którego teraz? A tu przecież tu się nie wybiera chyba.
What does the pendant reveal?
Nie, tu się wybiera, nie? Tak, tu się wybiera. Na tym innym slocie, co graliśmy ostatnio, się nie wybierało.
I'm back.
Dawaj, Andrzeju. Okay. Kurwa, to sypie, ty! To sypie!
To see more.
Tu jeszcze bonus wiedzie. Już sto iks dało, zobaczcie. A ciekawe, o co tutaj chodzi, jakbyśmy to zdo- zdobyli. Chyba mamy to. Ale on uciekł już. Chłopie, gdzie uciekasz? Dobra, zobaczę tego.
To the asylum. How can he be me? Trapped in the asylum. What did I just see? That's what I need. Trapped in the asylum.
Oj kurwa, to będzie chyba sobiutko.
What just happened?
W ogóle mało symboli daje, nie? Tych dobrych.
That's what I need. Trapped in the asylum.
Za mało tych symboli dobrych jest.
What did I just see?
Dobra, jeszcze klucz. Jeszcze jeden klucz niech da. Jest! Dobra.
Freedom!
Kurwa mać. Będzie szedł Andrzej. Na końcu daj go. Dobrze, może być.
I'm back.
Dawaj, dawaj, dawaj. Jaki tu mamy? X dwa. Kurwa, coś tam się sypie, coś tam się sypie. dziewięćset osiemdziesiąt. Z tymi, właśnie z tymi jakby siadło. O kurwa, ale to jebnie chyba. Dobrze! <laughs> Ale Andrzej daje, ty. tysiąc siedemset. O kurwa, to pierdolnie. Patrz, linię mamy. Łocie chuju, bobrze. Z retriggerem tu jest rozpierdziel, nie?
Big win.
Z retriggerem tu jest rozpierdziel na tym slocie.
Mega big win. Now, where was I?
cztery tysiące, dziękuję.